Nie zginie Polska, nie zginie, lecz żyć będzie po wieki wieków w potędze i chwale dla was, dla nas i dla całej ludzkości.
Polska się budzi. Budzi się z naszymi marzeniami, że napiszemy nową konstytucję, przywrócimy państwo obywatelom i obalimy partiokrację, że tu w Polsce będzie nasz chleb. To jedyna taka szansa od 26 lat. 25 października. Idziemy wszyscy do wyborów.